Siema, jestem trzeci, a w dzisiejszym odcinku zrobię sobie opening na koncie mojej siostry w karnecie zadymiarskim od poziomu sześćdziesiątego pierwszego do poziomu siedemdziesiątego. Będzie to opening w karnecie zadymiarskim w sezonie siódmym i słuchajcie, tutaj generalnie jak możecie zauważyć, poziom sześćdziesiąty pierwszy oraz poziom sześćdziesiąty drugi został jakby odebrany, słuchajcie, przez moją siostrę. E, przez przypadek to odebrała, ale tutaj słuchajcie, no jakby tutaj mamy Big Boxa, słuchajcie, mamy tutaj Big Boxa i mamy dwadzieścia gemów. Jakby dwadzieścia gemów, no tutaj nic takiego wielkiego, jakby dwadzieścia gemów to dwadzieścia gemów, a Big Box, no to jakby po prostu skrzynka na już coś lepszego nieco, tutaj więcej się dzieje trochę, o, o to mi chodzi, że więcej się jakby dzieje, ale słuchajcie, w zamian za te dwie rzeczy otworzymy sobie dwa Big Boxy, więc myślę, że to nawet będzie lepsze, ponieważ jakby nie dość, że gemy, to że tak jakby mamy za to Big Boxa i za te drugie gemy mamy jeszcze jakby Big Boxa, więc jakby mamy tak jakby dwa dodatkowe Big Boxy. A więc słuchajcie, zanim jeszcze zacznę tutaj otwierać y, razem z moją siostrą, ponieważ jest ona obok mnie, no to jeśli jesteście nowi na moim kanale, to zostawcie subskrypcję najpierw wraz z dzwoneczkiem, abyście otrzymywali powiadomienia o moich filmach, ponieważ jeśli lubicie Brawl Stars, to mój kanał was na pewno zainteresuje i zaciekawi. No i zostawcie, zostawcie również taką łapkę w górę pod tym filmem, jaką właśnie tutaj widzicie na ekranie oraz jaką właśnie w tym momencie pokazuję wam kruk. No i zapraszam również do opisu tego filmu, ponieważ tam znajdziecie mam wszystkie social media oraz moje kluby Brawl Stars, z których jeden, słuchajcie, jest nawet top pięćdziesiąt Polska, więc naprawdę warto zaglądać do opisu. No i jeszcze przypominam, zostawcie łapkę w górę, ponieważ wtedy będzie mi bardzo miło oraz mojej siostrze również. No i słuchajcie, wtedy będziemy nagrywali więcej openingów i tak dalej, i tak dalej. No teraz słuchajcie, tutaj przeszedłem do wyboru zadymiarza, tutaj będę przewijał, czego tutaj brakuje i tak dalej, więc dobra, tutaj sobie możecie oczywiście zatrzymać film i zobaczyć, czego tutaj brakuje mojej siostrze. E, sobie możecie zatrzymać film i zobaczyć, co was dokładnie interesuje. A jeśli chodzi o zadymiarze do blokowania, to brakuje mojej siostrze Pana P, Kiełka, Squeaka, Spike'a, Sandiego, Amber, Belle oraz Baza. A szanse na trafienie postaci wyglądają w ten oto sposób, są one całkiem spore, więc myślę, że jest dzisiaj naprawdę szansa coś trafić, więc myślę, że nie ma co przedłużać i lecimy do karnetu zadymiarskiego. Okej, więc słuchajcie, widzimy się w karnecie zadymiarskim, tutaj moja siostra będzie sobie to otwierała teraz, więc dobra, klikaj, proszę bardzo. Okej, dobra, lecimy. No i uwaga, tutaj zaczyna się opening, okej, mamy tutaj monety, punkty do Colette, punkty do Gale'a, okej, dobra, teraz punkciki. Punkciki tutaj do kogo sobie odbierzemy? Tutaj może ja zadecyduję, jeśli chodzi o punkty, do kogo tutaj to poleci. I w sumie niech to poleci do Edgara i za to pewnie dostaniemy jeszcze monety, tak mi się wydaje. Także dobra, tutaj moc otrzyma Edgar, ponieważ wtedy będzie miał, on miał właśnie maksymalną liczbę punktów do ulepszenia. No i tutaj właśnie jeszcze, jak mówiłem, monety, tak jest, mamy monety. I słuchajcie, zaczynamy tutaj opening i już mamy tak naprawdę mega boxa, więc dobra, klikaj. Aha, bez przedłużania tutaj kliknęłaś, no okej, dobra, mamy niestety pięć rzeczy. No ale okej, mamy tutaj oczywiście punkciki, okej, proszę bardzo, kolejne punkty znowuż oczywiście, no i mamy tutaj jeszcze po dwa żetonów plus dwieście, więc y, no spoko. Okej, klikaj dalej, big boxik, uwaga, no dobra, czterdzieści monet, dziewięć punktów do Griffa, piętnaście punktów za niej i mamy czerwoną świecącą jedynkę. Szczerze, nie mam jakichś wielkich nadziei dzisiaj na trafienie zadymiarza, ale dobra, klikaj, uwaga. No tak jest, dokładnie. Mamy tutaj, słuchajcie, gadżet. Jest to gadżet wrogie zarośla do Rosy. Działa on tak, że wszyscy przeciwnicy ukrywający się w zaroślach otrzymują sto punktów obrażeń i zostają spowolnieni na trzy sekundy. Więc spoko, ponieważ jest to naprawdę całkiem spoko gadżecik, więc dobra, klikaj dalej.
Mm, no jakby zaczęliśmy niedawno ten opening, a już tutaj mamy jakby czerwono świecącą jedynkę mieliśmy, więc dobra, spoko. Okej, dobra, dzisiaj jakiś duży opening to to nie jest, ale mamy, słuchajcie, kolejnego megaboxa i moja siostra w niego kliknęła i mamy siódemkę w megaboxie. Przecież to jest... Nie! Przecież siódemka w megaboxie to jest coś mega, mega, mega rzadkiego. Ostatnio, słuchajcie, w poprzednim openingu na moim kanale, właśnie na koncie mojej siostry, również była siódemka i w tym megaboxie, znaczy nie w tym, tylko w tamtym, yy, były, yy, była również siódemka i byli tam dwaj zadymiarze, dwaj zadymiarze. Jeśli dzisiaj się to powtórzy, to ja nie wiem naprawdę, jakie na to są szanse. Wydaje mi się, że dzisiaj już nie trafimy nawet jednego zadymiarza, chociaż, no, może chociaż ten jeden wyleci. Dobra, klikaj, bo to już naprawdę jest mega, mega grubo. Dobra, siedem punktów do Tary i mamy już maksymalną liczbę punktów. Tutaj punkty do Stu, do pułkownika Ruffsa, do Nani, do Colette, jak widzicie, dwójka już się świeci, więc dobra, nie, nie przedłużamy i klikaj. Uwaga! No dawaj, klikaj. No i mamy niestety gadżecik, jest to gadżet do Nani, działa on tak, yy, znaczy jest to gadżet o nazwie zwrot do nadawcy i działa on tak, że przez następne pięć sekund, gdy Nani pierwszy raz otrzyma obrażenia, osiemdziesiąt procent tych obrażeń zostanie odbite we wroga. Więc fajnie, mamy tutaj gadżecik i teraz trzymajcie kciuki, żeby tu była postać. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, będzie mi bardzo miło. No i co, wtedy się może zwiększy szansa, że tutaj będzie postać. Dobra, klikaj, uwaga. I no niestety mamy drugi gadżecik, mamy niestety drugi gadżecik, tego się szczerze mówiąc spodziewałem, ponieważ ostatnio właśnie była siódemka, byli dwaj zadymiarze w poprzednim openingu, kto go nie widział, no to polecam obejrzeć. No a jeszcze na dodatek tutaj, no jakichś dużych przeczuć co do trafiania dzisiaj zadymiarza, no nie mam, więc dobra, tutaj mamy gadżet mikser lepkiego syropu. Działa on tak, że Barley upuszcza klejącą maść w postaci kałuży spowalniającej wszystkich przeciwników, którzy tylko w nią wdepną. Więc spoko, mamy tutaj już trzy gadżety na pewno w tym openingu, więc dobra, klikaj dalej. No i mamy tutaj jeszcze podwajacz żetonów, okej, dobra. I klikaj dalej, tutaj mamy punkty, tutaj punkty pozwól, że ja przydzielę, więc tutaj w sumie nie wiem do kogo. E, myślę, że tutaj warto by było przydzielić, e, w sumie nie mam pojęcia do kogo i w sumie niech to pójdzie do Nani, tutaj chyba też y, dostaniemy monety jakieś za to. Tak jest, dostaniemy tutaj jeszcze za to monety i tutaj Nani ma jakby maksymalną liczbę punktów teraz. Okej, tutaj jeszcze czterdzieści dwie monety i teraz słuchajcie, mamy jeszcze pakiet oznak za poziom siedemdziesiąty, więc dobra, klikaj, uwaga, co to będą za oznaki? No uwaga, emotka do Mortisa, do Leona i do Bo. I do Bo jest mega fajna emotka, bo taki klaszczący. Do Mortisa i do Leona wyglądają one całkiem jakby tak na zwykłe, a do Bo mamy taką fajną klaszczącą emotkę, więc całkiem spoko, jakby tylko do Bo mi się tak w sumie podoba, te raczej poprzednie są też spoko, ale no bo wiadomo, fajne, że są emotki, ale one są jakby takie prawie że klasyczne chyba, e, o ile się nie mylę. Dobra, no klikaj dalej i teraz jeszcze mamy, słuchajcie, te dwa dodatkowe big boxy, więc dobra, klikaj. E, Okej, jeszcze dwie ostatnie skrzynki w dzisiejszym openingu, dobra, sześćdziesiąt dwie monety, punkty dziewięć do Stu i dwadzieścia dziewięć do Griffa. Dobra, no i ostatnia skrzynka w dzisiejszym openingu, klikaj, mam nadzieję, że tutaj coś wypadnie fajnego. E, pięćdziesiąt osiem monet, no i niestety jak widzicie czerwona świecąca, yy, nie mamy czerwonej świecącej jedynki, a za to mieliśmy żółtą, czerw-, yy, żółtą świecącą jedynkę, yy, w której był podwajacz żetonów. No i słuchajcie, teraz myślę, że przejdziemy sobie do z-, wyboru zadymiarza, no tutaj przejdziemy sobie na podsumowanie.
A więc tutaj trafiliśmy dzisiaj, już tak z góry mówię, że trzy gadżety, więc tutaj dobra, pierwszy gadżet to jest mikser lepkiego syropu do Barleya, więc spoko. Niżej mamy jeszcze tutaj e, kolejny gadżet oczywiście do Rose o nazwie Wrogie Zarośla. A tutaj jeszcze niżej mamy, słuchajcie, kolejny, ostatni gadżet, a mianowicie jest to gadżet do Nani o nazwie Zwrot do nadawcy. No i tak to, słuchajcie, tutaj wygląda, jeśli chodzi o nowe rzeczy w dzisiejszym filmie. No i teraz, słuchajcie, przyszła pora na ulepszanie zadymiarzy i tutaj myślę, że ulepszymy sobie, słuchajcie, e, Tarę sobie możemy ulepszyć na przykład, okej, tutaj Tara y, ulepszona, no i tutaj już niestety tych monet jest całkiem mało, ale tutaj wydaje mi się, że starczy na ulepszenie pułkownika Ruffsa, tak jest. E, no i okej, tutaj słuchajcie, w tym momencie już jest bardzo mało monet, no i raczej już nikogo nie da rady tutaj ulepszyć. A więc w dzisiejszym odcinku to było na tyle, więc mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Taki całkiem szybki opening, ale myślę, że całkiem spoko wyszedł, sporo całkiem trafiliśmy, jak na to, że ten opening nie był jakiś taki mega, mega duży. E, były emocje, była siódemka w Megaboxie, co się rzadko bardzo zdarza, e, więc było fajnie. No i co, napiszcie, słuchajcie, myślę, mm, w komentarzu mm, siedem. Napiszcie siedem, po prostu taką, y, po prostu cyferkę, siedem w komentarzu, a ja przypinam serduszko w nagrodę, że obejrzyliście ten film do końca. No i zostawcie również łapkę w górę pod filmem, będzie mi bardzo, bardzo miło. Y, no i zostawcie również subskrypcję z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z filmami. No i nie przedłużam już tego filmu, także to było na tyle, trzymajcie się, no i cześć.